Ekonomia w jednej lekcji. O ekonomii, o podatkach i o teorii gier. Z ostatniego filmu Jak znaleźć pracę, lepszą pracę w świetle teorii gier, nagranym w cyklu o ekonomii w korku za kierownicą, wynikało, że nie należy palić mostów. Że może być taka sytuacja, że gdy zastosujemy wskazania teorii gier, o których była mowa w kilku poprzednich filmach na playliście pod tytułem Jak znaleźć pracę, lepszą pracę, jeszcze lepszą pracę w świetle teorii gier, no więc jak już znajdziemy tę lepszą pracę, wykorzystując wskazania z tych moich filmów i znajdziemy się w sytuacji, o jakiej była mowa właśnie w poprzednim filmie pod tytułem Jak znaleźć lepszą pracę według teorii gier, ostrzeżenie, czyli na przykład okazuje się, że jest gorzej pod względem współpracy i chcemy wrócić. To ważna lekcja, żeby nie palić mostów właśnie, no ale także nie wchodzi się dwa razy do tej samej rzeki. Więc może jeśli ta nowa praca jest po prostu trudna, ale robimy to, co chcieliśmy, to, co sobie zaplanowaliśmy, to może nie warto wracać do tej samej rzeki. Nie da się przecież. Więc może nie warto wracać do strefy komfortu, a powalczyć. Bo co wynika dalej z teorii gier? Otóż, że praca w firmie to zwykle nie jest gra zero-jedynkowa, czyli typu zwycięzca bierze wszystko, nawet jeżeli tak się na początku nam wydaje. Spójrzmy na tę sytuację przez pryzmat gry Polowanie na jelenia, o której była mowa w filmie Teoria gier i Diuna, część druga, jak znaleźć jeszcze lepszą pracę. Wynika z tej gry, że jeśli polujemy osobno, to możemy sobie najwyżej zająca upolować, ale żeby upolować jelenia, to potrzebna jest współpraca. No tak, ale jak przekonać do współpracy z nowym, niesprawdzonym pracownikiem, którym jesteśmy? Pamiętajmy, że w nowej pracy, w nowej firmie trzeba też wziąć pod uwagę, że niekoniecznie będą zainteresowani pewną pozycją, którą wyrobiliśmy sobie przez lata pracy w poprzedniej yy, pracy. Pozycję, myślę o pozycji społecznej w organizacji, znajomości struktur, co z kim załatwiać, uzgadniać. A zatem trzeba porównywać, uwaga, nową sytuację w nowej firmie do poprzedniej, ale nie na wyjściu z, a na wejściu do tej poprzedniej. No i na to możemy nie być gotowi. To znaczy błędnie oczekiwać naszej pozycji na wyjściu z poprzedniej organizacji. Ale jeżeli mimo tego, takiego może nawet przykrego postrzegania nas, widzimy wartość nowej pracy, to może warto w niej pozostać, mając na uwadze grę właśnie polowanie na jelenia. Pewnie z czasem będziemy polować na jelenia wspólnie. Może też warto spojrzeć przez pryzmat gry, którą przedstawiono w Pięknym Umyśle, biografii